Pan mówi, moje myśli są myślami pokoju, a nie udręczenia. Wzywać mnie będziecie, a ja was wysłucham. Sprowadzę do domu ze wszystkich krajów waszego wygnania. Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który nie byłby zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem, będą mówić, to ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi. Nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce, będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia. Wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Moi kochani, to jak co roku, u końcu roku liturgicznego Kościół daje nam właśnie takie czytania dotyczące końca czasów. Ale widzimy, jak to słowo jest aktualne. Po prostu trzeba wierzyć w to, co mówi Jezus Chrystus, bo On to do nas mówi tu i teraz. Papież Benedykt pięknie powiedział, że jeżeli Bóg mówi coś, to mówi to na teraz i na przyszłość. To jest aktualne tu i teraz, dzisiaj, kiedy my żyjemy.
Dlatego warto to słowo może jeszcze przypomnieć. Oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni, wszyscy czyniący nieprawość będą słomą. Więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak, że nie pozostawi po nich ani korzeni gałązki. Ludzie odrzucający Bożą miłość, Boże miłosierdzie, po prostu będą musieli odejść z tej ziemi, bo ta ziemia jest stworzona przez Boga i dla Boga, dla miłości między ludźmi. Kto się temu sprzeciwia, będzie musiał odejść. Bóg oczyści tą ziemię z wszelkiego zła, nienawiści, wojny. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości, uzdrowienie w Jego skrzydłach, uzdrowienie w Jego miłości, w Jego pokoju. Jezus, sama miłość, która do nas przychodzi, daje nam pokój zawsze w serce. Jezus nam mówi, nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. Powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu, wystąpią silne trzęsienia ziemi, miejscami głód i zaraza. No, zaraza to choroby zakaźne. I widzimy, że w pewnym sensie te słowa się sprawdzają, one są aktualne, widzimy to na naszych oczach, to się wypełnia. Ale przed tym wszystkim jeszcze wydadzą was w ręce i będą prześladować. Ale nie twórzcie się, nie lękajcie się. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. My drodzy, wielokrotnie w Piśmie Świętym możemy przeczytać: zaufaj Bogu, zaufaj Jemu, a On cię wybawi, On ci pomoże. Całą swoją troskę rzuć na Boga, a On przyjdzie ci z pomocą. W innym miejscu Ewangelii Łukasza możemy przeczytać. Jezus mówi tak: a Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał ich sprawie? Powiadam wam, prędko weźmie ich w obronę. Moi drodzy, nasza nadzieja, nasze ocalenie jest w Bogu, a Bóg jest miłością. Bóg jest samym pokojem naszego serca.
I to jest tajemnica, którą powinniśmy odkrywać każdego dnia, żyć tą tajemnicą. Owszem, Bóg jest w niebie, jest nieogarniony, cały wszechświat go nie może objąć. Ale Bóg jest również w twoim i moim sercu. Jesteś dzieckiem Bożym, dzieckiem Boga. To Jezus sam mówi, wy jesteście świątynią Ducha Świętego. Dlatego, żeby dotrzeć do miłości Bożej, która jest złożona w sercach naszych, no to trzeba trochę mieć czasu, poświęcić czas na to. Wiem, że jesteśmy zajęci, mamy dużo zajęć, jesteśmy bardzo aktywni, ale trochę trzeba wystopować, zatrzymać się, usiąść i to prowadzić taką refleksję, co jest w moim sercu, co jest we mnie. Pozwolić, żeby to przyszło w ciszy, w spokoju. I przychodzą różne myśli. A z tymi myślami, czy nawet z tym tekstem, który przeczytaliśmy, przychodzą różne emocje. Może często towarzyszy nam strach, może lęk, niepokój. To jest dzisiaj bardzo częste. I kochani, trzeba się temu przypatrzeć, nie wypierać tego, nie uciekać od tego, to jest w naszym sercu. To nas dotyczy, ale trzeba na to spojrzeć z miłością Boga, z Jezusem. I zobaczyć, skąd ten strach jest, dlaczego ten strach jest, dlaczego jest lęk, dlaczego jest emocja, dlaczego może ja oskarżam kogoś, może osądzam kogoś, czy żonę, męża, dzieci, czy może siebie, kogoś pracy. Dlaczego ja ciągle oskarżam? Trzeba się temu przypatrzeć i powiedzieć, nie chcę tego, nie chcę Ciebie strachu, nie chcę Ciebie lęku, nie chcę Ciebie zła myśli. Odejdź pod krzyż Jezusa, kładę Jezu pod Twój krzyż to wszystko. I tak przypatrzeć się temu, przepracować to i to odejdzie. I naszą uwagę próbować kierować od strachu, od lęku do Bożej miłości. Boża miłość jest głębiej w naszym sercu, nie na poziomie myśli, ale jeszcze głębiej. W nasze serce trzeba wejść. I tam dotrzesz do miłości. To jest trochę, kochani, tak jak z niebem. Na niebie jak jest dużo chmur, to jest niebo zasępione, jest ciemno, jest źle, nieprzyjemnie.
A kiedy przyjdzie wiatr, te chmury zaczną przechodzić, przepływać jedna po drugiej i zaczyna świecić słońce. Aż wreszcie całe niebo jest czyste od chmur. I to jest piękny dzień, piękne słońce. I to samo jest z nami. Jeżeli tak będziemy trwać w modlitwie, pracować, przypatrywać się też naszym emocjom w sercu, to będzie odchodzić, będzie to przemijać. Aż zaświeci w nas słońce, czyli Chrystus, Jego miłość. I święty Jan pięknie pisze, kochani, kto się lęka? Boi się, lęka się ten, kto się nie wydoskonalił w miłości. Jeżeli zanurzymy się w miłości Bożej, wejdziemy w miłość Bożą swoją świadomością, zwrócimy uwagę na miłość Boga, a ona jest w Tobie i we mnie, to wtedy otrzymasz pokój w sercu. Lęk minie. Strach, lęk minie. Zanurzysz się w Bożej miłości, w Bożej obfitości, a Boża miłość to jest światłość, to jest mądrość, to jest pokój, to jest bezpieczeństwo. To niejako w Jego skrzydłach będziesz przytulony, w Jego serce się zanurzysz. Jezus mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy, a Ojciec mój jest większy od wszystkich. Nie ma większej mocy, siły od miłości Bożej. Nie ma. I w to zawierzyli chrześcijanie i byli i są nie do pokonania, bo skoro są w miłości Bożej, nie w lęku, nie w tych myślach krytycznych, osądzających, ale zanurzeni w miłości Bożej, chodzą w tej przestrzeni miłości Bożej, to nie ma nic większego niż miłość Boga. A Bóg jest miłością. I zanurzamy się w miłości. Trwamy w pokoju. I kochani, nie lękamy się ani dnia dzisiejszego, ani jutra się nie lękamy, bo Jan Paweł II też pytany, co będzie jutro? Jan Paweł II powiedział, jutro będzie Jezus Chrystus. Dajmy się zanurzyć. Jeżeli zanurzysz się w Bożej miłości, zaczniesz kochać siebie, kochać Boga i zaczniesz kochać swoją rodzinę, staniesz się miłością dla innych. Bóg nie stworzył cię jako prokuratora, który ma ciągle osądzać. Jezus mówi, nie osądzajcie, abyście nie byli sądzeni. Bóg cię stworzył na swój obraz i podobieństwo, a Bóg jest miłością. Bóg cię stworzył jako miłość do miłości Boga i drugiego człowieka. Jezus pięknie mówi, miłujcie się nawzajem, jak ja was umiłowałem.
Wtedy chodzisz w tej przestrzeni Bożej miłości, przestrzeni Ducha Świętego, przestrzeni łaski Bożej. I ta łaska Boża cię chroni. Nawet włosy na głowie są wasze policzone, żaden z nich nie spadnie na ziemi bez woli Ojca Niebieskiego. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, mówi Jezus, często to powtarza. Nie lękajcie się. I to są czasy dla tych ludzi, którzy żyją w Bożej miłości, niosą Bożą miłość. To jest Duch Święty, który daje siłę, daje moc, spokój. I taka była Maryja, kochani, taka jest Maryja, cała zanurzona w Bożej miłości. Jej serce jest całe wypełnione miłością Boga. Tam nie ma tych chmur lęku, strachu, nie ma tych chmur krytyki, osądzania, zła. To zaciemnia nasze serce, umysł. Miłość daje siłę, moc, energię, daje pokój. Niech Maryja, Matka Jezusa, nam dopomaga w oczyszczaniu naszych serc, abyśmy trwali na modlitwie, na różańcu, adoracji sakramentu, a wtedy ten proces też będzie przebiegał właśnie przed oczyszczania nas, aż zostanie tylko miłość w sercu na wzór serca Maryi.